Mam dla was zagadkę. U mnie przesiadują w domu trzy koty. Pewnego dnia te trzy koty postanowiły zrzucić się na pewną rzecz i wysłały do sklepu moją wiewióreczkę Polkę. Każdy kot zrzucił się po dziesięć orzeszków, czyli wiewióreczka otrzymała do łapki trzydzieści orzeszków. Ruszyła do sklepu i zakupiła towarów za dwadzieścia pięć orzechy, czyli zostało jej pięć orzechów reszty. Po jednym orzechu oddała każdemu z kotów, czyli każdy z kotów wydał w sumie po dziewięć orzeszków, a sama zatrzymała sobie dwa orzechy za fatykę. Spróbuję teraz podliczyć. trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem, plus dwa wiewiórecz-, plus dwa orzeszki, które wiewióreczka zatrzymała, dwadzieścia dziewięć. Gdzie się podział jeszcze jeden orzeszek? Odpowa-, odpowiadajcie w kom, polubcie, udostępniajcie, pomóżcie się rozwijać młodemu artyście. Pozdrawiam. No dobra, może nie taki młody.